Dużo się ostatnio mówi o reparacjach wojennych od Niemiec dla Polski. Prezydent Karol Nawrocki bardzo mocno postawił tę kwestię. Wreszcie, chciałoby się powiedzieć. Mnie jednak najbardziej zadziwiają głosy, i to publiczne, publicznych osób, polityków, w tym niestety polityków partii rządzącej, członków rządu, którzy dystansują się od chęci pozyskania w ogóle reparacji od Niemiec, często wręcz obśmiewając czy wyszydzając całą ideę. Naprawdę jest mi to trudno zrozumieć. Walka polityczna walką polityczną wewnętrzna to jedno, a druga w imię robienia działań przeciwko prezydentowi, żeby sprzeciwiać w takiej sprawie, moim zdaniem jest to zachowanie skandaliczne. Lub druga możliwość, jest to coś, w co naprawdę ci ludzie wierzą. Oni po prostu nie chcą tych reparacji, odszkodowań wojennych od Niemiec. Reprezentują interesy tego typu, że po prostu są przeciwni tym odszkodowaniom i reparacjom. Jeszcze jedna uwaga, te bzdury, że Polska tam w 50. bodajże 7 roku się zrzekła reparacji. Jest to nieprawda. Ten dokument zrzekający się reparacji jest mocno wątpliwy jako taki. Poczytajcie troszkę w różnych źródłach. To jedno. Dwa, nawet gdyby takim cudem była prawda, to te odszkodowania, reparacji zrzekliśmy się od NRD, a nie od RFN. Było to wtedy odrębne państwo. Nie mówiąc o tym, że żadnych reparacji nie otrzymaliśmy, tylko Moskwa, Związek Radziecki zagarnął wszystko, co mógł zagarnąć, a nam nie dał z tego nawet ochłapów, według mojej najlepszej wiedzy. Jest to rażąca niesprawiedliwość dziejowa, że wiele, wiele krajów takie reparacje otrzymało, w tym kraje zupełnie dziwne pod tym względem, jak na przykład Włochy, które do dzisiaj mają wypłacane w ramach środków unijnych pieniądze odszkodowawcze za straty poniesione od Niemiec w czasie II wojny światowej. Przypomnę, Włochy były sojusznikiem hitlerowskich Niemiec w czasie II wojny światowej. To raz. Po drugie, te pieniądze idą ze środków unijnych, czyli także naszych polskich. No jest to totalne kuriozum. Polska de facto jako jedyny kraj takich reparacji, odszkodowań, jak to zwał, tak zwał, nie otrzymała, a najbardziej od Niemiec wycierpiała. Nie wiem, co wy sądzicie, napiszcie. Ja gorąco popieram pomysł odszkodowań wojennych od Niemiec. Powinni zapłacić.